Cholera. A, to nie. Wróży dobrze. Trzymaj się! Lata!
Zaraz nas dogonią!
Tak, wiem, wiem!
No to grzej!
Sam szybciej już nie popłyniemy!
Szlak by to! Płyń w stronę wyspy! Spróbuję ich zatrzymać! Niech to! Zbliżają się! Mają mniejsze łodzie! Staranuj ich!
Tak!
Hej, frajerzy! Powiedzcie swoim szefom, żeby znaleźli sobie własny skarb! Za wiele to ja to nie zdziała!
Nie daj im się zbliżyć!
<laughs> Załatwiłeś ich!
Już po tobie!
Oby tak dalej! Duża łódź! Duża łódź! Cholera! Cholera, rzucają miny!
Widzę je!
Płyń w kierunku wyspy i nie daj im się wyprzedzić!
Nathan! Hej! Nic mi nie! Nic mi nie!
Silnik nie działa.
Co?
Mogę go naprawić! Osłaniaj mnie!
Cholera! Dawaj, dawaj!
Spróbujcie ich wysadzić!
Granatnik!
Jest skończony!
Na cholera!
Haha, trafiła kosa!
Cholera! Kolejni!
Szlak to!
Sam jak silnik!
Robię postępy!
Dawaj!
Tak, tak! Udało się! Płyń prosto na wyspę! Nathan, uważaj! Przed nami skały!
Raczej niewiele tu widzę! Cholera! Pozbądź się ich!
Staram się jak mogę! Nathan, szybko!
Trzymaj się!
Po twojej prawej! Uwaga, uwaga!
O cholera!
Nathan!